Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony H M G i dzisiaj będziemy... <laughs> Ja będę tworzyć poradnik na temat, jak pokolorować utwardzaną glinę. No i zamierzam rozpocząć nową serię na moim kanale pod nazwą Minecraft Poradniki. Dobrze, koniec gadania, bierzmy się do roboty. No, tutaj mamy utwardzoną glinę, bierzemy ją. No, hmm, dostaliśmy level. Przed nagraniem musiałem długo przepalać. Hmm, bierzemy barwnik i układamy glinę wokół środka, a barwnik po środku. No i mamy utwardzoną glinę. No, naprawdę bardzo krótki to był. Naprawdę <laughs> bardzo krótki poradnik to był. No ale poradniki takie są. No więc y, może trochę jeszcze przedłużę, może trochę opowiastek i... Kurczę, <laughs> no i może sobie coś zbudujemy, na przykład tęczę e, szybującą. No dobrze. Naprawdę to był bardzo krótki odcinek, przepraszam i przepraszam najbardziej za to, że tak długo nie nagrywałem filmików. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo naprawdę albo mi się nie chce, albo jestem zajęty, albo naprawdę mi się nie chce już montować tego wszystkiego. No więc mamy taką króciutką tęczę. Mam małe lagi, no ale nie wiem. No to jest tęcza. Tinti. Może jeszcze postaram się zrobić coś w stylu, że Minecraft ciekawostki. Jeżeli wam to odpowiada, możecie napisać w komentarzach. Yy, tak. Jeżeli naprawdę tego chcecie, to mogę zrobić tą ciekawostkę za <laughs> e, trzy lajki. No, tą serię za trzy lajki. No, idzie noc, więc chyba pora się pożegnać na tle zachodzącego słońca. Wow. A i tak przy okazji zmieniłem sobie skina i powróciłem do najstarszego niku w swojej grze w Minecrafta, H M G. Dobrze, to na tyle, kochani, więc dziękuję za oglądanie.
Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to możecie zostawić lajka. A jeżeli chcecie więcej takich odcinków z poradników i więcej taki, i czy w ogóle chcecie mieć serię z ciekawostek, to może subskrypcja. No, to był taki już zaawansowany poradnik, ale może później będzie alchemia lub podstawowe rzeczy. Dobrze, do widzenia, trzymajcie się, cześć!